Ma i one Witam Was serdecznie. Ja jestem kaftanem, wyglądacie oglądacie yeah, Soul Suspect O tego nie widziałem. Baxter, you still relying on that wizard lady? You know I ain't into all that spiritual crap, but she's onto something. Results are results. You find a more reliable source and let me know. Eh, yeah. Baxter, to dupek. A my idziemy tutaj. Przynajmniej tak pokazują mi ślady na. Zaraz. Przecież ja tu byłem. No to chyba wychodzimy. No. Jeśli tak bardzo zainteresujesz się tym wypadkiem, znajdź swoje jasne wskazówki. Nie znajdziesz swojej matki bez mnie. Co? Pomyślmy... Cel świadka... Świadek jest w drodze na posterunek, aby znaleźć notes matki. Nie, to będzie to. ah attack leave now find my book at the station and don't look back right, listen. your mom wrote that book to help find the killer it's not gonna say what happened to her the truths we're both searching for can only be answered by finding the killer I need a pair of hands in the living world, and you need a detective. The last case. Ashland Hill Cemetery. They can't see it, but it's there. What? I don't know. I guess my mom thought there was a case that was linked to the bell killer. The cops didn't. Okay, we go there next. Ashland Hills. We? Um, oh, come we. on, we need each other. You need me a lot more than I need you. Either way, partners? Fine. For now. Now is all I worry about. Ronan. My name is Ronan O'Connor. I'm. Joy. Seriously? And Ronan is better? will your parents think you'd be a medieval gladiator? So, we're really going to a cemetery, huh? Yep. Uh, I, I have to do something, so I'll, uh, I'll just meet you uh, there. Uh, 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 no, no, no. I'm not letting you ditch you me again. you follow me, the deal is off. Just, if it was meant to be, I'll see you there. If not, I won't. No, you better show up to that cemetery, kid. You're the only living person I have left. Wednesday Adams, przynajmniej tak jedna z koleżanek uznała z komentarzy, że to jest Wednesday Adams. W sumie to wygląda jak Wednesday Adams. Ale o tędy, cmentarz popiołów. A ty jesteś czym? Wiadomość, artykuł czwarty. Czułko. Coś jeszcze na horyzoncie? Chyba tyle. Uuu, jaram się. Cmentarz jest w tamtym kierunku. Tu coś mamy. Tablica. Prawda? Nie. Znak narysowany kredą. Policja próbuje ustalić powiązanie ze znakiem mordercy. Szuka ludzi o nazwisku Bell. Dosłownych nawiązań powinno być do dzwonów. Czegokolwiek, co można odnieść do dzwonu. Powtórzenie. Dzwonu, dzwonu. Dzień, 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 dzień. Świadek natychmiast został objęty opieką psychologa. Po tym, jak znalazł spalone zwłoki. Witaj, cmentarzu. Owszem, dzień, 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 dzień. guess i'll be buried here soon this is home to neither of us just a place for others to come and remember what they used to know joy Nie wyglądało, jakby była zbyt zadowolona z naszego pobytu tutaj, więc...

i can't see you and we're not talking to each other got it this place is crawling with people don't want to know hey, we're still people the book says that there's a murder that happened right here all i see are dead leaves and mud

Chyba zaczniemy od tej pani, nie? Skąd to tu się wzięło? Porzucona. Świeże ślady stóp. The fuck? No, na pewno nie żyje. Na pewno jest utopiony. A, na pewno nie żyje. Na pewno jest wyrzucony na brzeg. No i obtarty.

Need to get upriver, find out how she died. Better tell Joy. Her Body washed up on shore, so she was murdered upriver. But where? Miles of banks both sides. Might as well be looking for a needle in a haystack of needles. Oh, genius. I'd be a needle stack. Crawling with ghosts. Wish we could just ask her, Sophia. Holy crap, maybe we can. That's that ghost that was watching me. Freaky girl wouldn't leave me alone. It's her, she's the one in the photo. Damn it! Stop doing that to me, will you? Wait! Don't leave me here with Did you see that? Yeah, she was talking about that. A small favor. Give her oh, the stones. Right. Hey, she help her. all of us. Did you hear that? Of course I heard that. Demons. Holy shit. there Co zrobić? O, oh, f**k! Ej ty, śpij! Jeden z głowy... O, oh, f**k! Okej. Okay. Czy mi się zdaje, czy został jeden. Jeżeli duchy mogą zobaczyć Joy, to prawdopodobnie to samo dotyczy demonów, więc chyba lepiej będzie pozbyć się wszystkich. No właśnie. To, ja muszę zrobić teraz? A, fascynują cmentarze, szczególnie te starsze. Zbadaj pokój narad, no chyba was poję. A co tu się świeci o to? A, to wszyscy się tak świecą. No dobra, gdzie poszła nasza przyjaciółka? Chyba w tym kierunku. Nierozważny Ronan, pewnie, że jestem nierozważny. Co im kurwa robią? To dzieje grobów. A to co? O, jestem w grobie. Ja pierniczę. O. Czołem. Hej kid? Kto the hero? My great grandfather. I found a bunch of his from the war in the attic. I even had a drink from his flask. No one in the family ever talks about him, though I think it's because of his gory stories of the war. It must have been great to stick someone with a bayonet or paint a wall with someone's brains. Trust me, kid. Stuff like that stays with you forever. You only find yourself wishing to forget. So what? He was a hero. I'd do anything to be remembered like that. Instead, people think I'm a coward who committed suicide. I'm sorry, kid. I didn't do it. I don't know how it happened, but I'm no coward, and if I were still alive, I'd slit the throat of every person who ever called me one. Okay, okay, touchy subject. I get it. Boom. Jolka, gdzie jest nasza koleżanka? Zaczekaj, Sofia. Sofia, w czym jeszcze Sofia?

Sofia Zgubiłem cię A co za tym idzie? Sam się zgubiłem. Graj, muzyko, graj Gramofon. Pamiętacie, jeżeli oglądaliście nieznajomych, jest taka scena fajna, kiedy gramofon się zacina w pewnym momencie jak jest w domu. Ja pierdzielę, kiedy było zajebiste. Exit, ok. O, moja droga, szlak mnie trafi przez ciebie, wiesz? Jesteś w telewizji. Gdzie się podziałaś? Oh, shit! Oj, to jest nadmiar. To jest nadmiar, jak ja pierdzielę, ale. Obo zwrócić uwagę. Została tylko tak nie idę. Z głowy! Cholera, bo mi jest pieprzenia się. Hej.

Policjant mnie zabił, prawda? My god, you. You're not trying to escape me. You want me to see something. Co Sofia próbuje powiedzieć? Pęknięcie. Ina. Odirczy o Odzi o pęknięcie I knew it. The bell killer. Why would he go to all this trouble to kill you this way? Hey. It's okay. Come out of the water now. It's okay. Come on. I'm on your side. I don't know about any contract. Please, just stop. The hell is this? Contract? What? What, what did he mean by contract? This is the memory of your murder. You're too young, you shouldn't see this. I swear I don't know about any contract. Please! Just stop! Why are you doing this to me? Who are you? What are you doing?

Sorry malenka, nie chciałem. Kurde. Oh, to to. Do joy. Fuck. Ale kicha. Kurde. Szkoda małej Sofii. Cholera no. Ja pierdzielę. No nic, idziemy złożyć raport Joy. Powiedzieć co się stało, jak wygląda sytuacja? Ach. Ronin, I heard screams and. It's. good that you're okay. Well, I'm still dead. Tell oh, me you found something. Yeah, I did. Bell Killer drowned the girl in the lake and let her body float down river. My mother was right. This is a Bell Killer case. Did you find anything about my mom? Memory residue or something? Sorry, kid and it's a good thing you didn't see what he did to the girl this guy is he's sadistic one weird thing is that he, he confronted the girl about a contract before he offered her the contract i don't think i've seen anything about a contract wait. wait, wait. another case possible bell killer survivor iris campbell Diagnosed with paranoid schizophrenia, incoherent ramblings about persecution, and a contract. Again. And where does it say where she is? Um, it just says Luxeterna. Is that a place? Yeah. Luxaturna is a mental hospital. Of course it is. <sighs> okay, ready to go? Uh, actually, um, go on ahead. I, uh, I need to visit someone here. So meet you at the hospital. Worse nightmare than this. Sorry, Juliet. Oh, yeah. I got some bad news. Don't worry about She already knows. Co najbliższy przystanek, szpital dla obłąkanych, tak? Świetnie. Rozpocznij śledztwo. Lux aterna. Dobrze, moi drodzy. A na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, by zostawić po sobie ocenę i komentarz tymczasem. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.